Tuluza, sprawa polska. Wróciłem dopiero co z Tuluzy, Carcassonne i Trèbes i nie opowiadam Państwu tego, żeby się chwalić, że tam byłem, ale po to, żeby donieść o moich spostrzeżeniach dotyczących Francji. Media polskie przedstawiają Francję jako kraj upadły, wstrząsany politycznymi konwulsjami i rozróbami emigrantów. Po części, przyznaję, może być to obraz prawdziwy. Tyle, że kraj, który ja zwiedzałem, a zwiedzałem na rowerze i pieszo Akwitanię, wcale tak nie wyglądał. Wręcz przeciwnie. Akwitania, region administracyjny powstały po reformach z roku dwa tysiące szesnastego, z perspektywy pieszego, rowerzysty, pasażera komunikacji publicznej robi wrażenie uporządkowanego, zadbanego, czystego, zamożnego i spokojnego. Przyjmuję za dobrą monetę, że gdzie indziej jest inaczej, ale jeśli większość Francji poza Paryżem, Niceą, Marsylią i Calais wygląda właśnie tak, jak ja widziałem, to być może ten właśnie kraj zastąpi trapione gospodarczymi i politycznymi problemami Niemcy w roli wiodącego kraju Unii Europejskiej. Zgrzyty w niemiecko-francuskim motorze pojawiły się podczas debaty nad energetyczną przyszłością U E, kiedy rząd francuski zaprotestował przeciw postulatowi Niemiec i Austrii wyłączenia energetyki jądrowej z katalogu dopuszczalnych źródeł energii tzw. Zielonych Ładów. Kto miał rację, wiemy dzisiaj. W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Frédéric Pillet, ambasador Francji w Polsce, udzielił wywiadu portalowi W N P kropka P L Energetyka. Obok dyplomatycznych frazesów o dekarbonizacji pojawiło się w jego wypowiedzi kilka bardzo interesujących wątków, jak choćby ten. Tu cytat. Taksonomia została pomyślana jako narzędzie respektujące zasadę neutralności technologicznej, oparte na kryteriach naukowych. Jej zadaniem jest wspieranie sektora finansowego i przedsiębiorstw w ich wyborach inwestycyjnych i nie będzie ono ograniczać państw członkowskich w ich wyborze miksu energetycznego, w szczególności tych państw, które zdecydowały się nie korzystać z energii jądrowej. Polska zdecydowała się korzystać i jedynie Donald Tusk i jego ferajna mogą sprawić, że zdecyduje się nie chcieć. Przystąpienie do obozu państw, które korzystać chcą, stawia nas po stronie interesów francuskich w Unii. A pan ambasador był łaskaw ująć to tak. Tu cytat. Francja i Polska są wieloletnimi partnerami, a nasi prezydenci i ministrowie pozostają w systematycznym kontakcie. Przygotowanie P F U E było także sprzyjającą okazją do potwierdzenia naszych wspólnych zainteresowań, w szczególności w zakresie taksonomii.
Francja chce być długoterminowym partnerem Polski w dziedzinie energetyki jądrowej. Oprócz tego partnerstwa, do którego dążymy, podzielamy tę samą wizję suwerenności przemysłowej i autonomii energetycznej i z tego względu są to priorytetowe obszary współpracy. Opuszczam wątek, otwieram ponownie cytat. Dodałbym do tego sferę obronności lub sektor transportu i infrastruktury. Mam tu na myśli w szczególności projekt C P K, nad którym oba nasze kraje pracują już bardzo aktywnie i który wzmocni ich współpracę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Koniec cytatu. Zainteresowania rzeczywiście są wspólne, o czym za chwilę, ale mogą przestać nimi być, jeśli władze w Polsce przejęłyby oszołomy z programem biliarda wiatraków i paneli. Ktoś może zauważyć, że jak dotąd polski rząd oparł programy budowy energetyki jądrowej o współpracę ze Stanami Zjednoczonymi i Koreą Południową. To prawda. Tego wymagał wtedy nasz interes militarny, a znacznie szerzej geopolityczny. Dało to nam również silniejszą pozycję negocjacyjną przed podejmowaniem rozmów na temat dopuszczenia technologii francuskich na polski rynek energetyki jądrowej, a duży kawałek tortu jest wciąż do podzielenia. Mapa planowanych na dziś inwestycji nie kłamie. Białe plamy są. Na rozważania w sprawie przyszłej współpracy polsko-francuskiej trzeba spojrzeć także w kontekście rysujących się problemów we współpracy polsko-ukraińskiej, które no, będą się piętrzyć po zakończeniu wojny. Na Ukrainie istnieje silne lobby niemieckie, czego spektakularnym wyrazem stało się uhonorowanie i obdarzenie owacją na stojąco weterana S S Galizien Jarosława Hunki. W dyplomacji nie ma przypadków, są znaki. Jeśli to wydarzenie ma być znakiem pojednania i porozumienia niemiecko-ukraińskiego z entuzjastycznym wsparciem Kanady Trudeau, która uznała Hunkę za również i kanadyjskiego bohatera, to już teraz trzeba szukać dla takiej kombinacji alternatyw. Uhonorowanie bohatera może okazać się strzałem w stopę idei braterstwa dawnych towarzyszy broni, więc Ukrainy i Niemiec, o tym myślę, bo nie tylko Polska, ale i nowojorskie organizacje żydowskie już dostały furii. Początek gry o gospodarczą przyszłość Ukrainy oznacza ponadto, że mało kto w Europie stawia na Rosję w przyszłym rozdaniu. To znacznie poprawia bezpieczeństwo, ale nie gwarantuje jeszcze udziału w odbudowie naszego wschodniego sąsiada, chociaż póki co wydaje się, że jesteśmy do przodu. Jadwiga Emilewicz, pełnomocnik rządu do spraw polsko-ukraińskiej współpracy rozwojowej, w wywiadzie dla działu Ekonomia Gospodarka Rzeczpospolitej podkreśla, że na Ukrainie już dziś działa sześćset pięćdziesiąt polskich firm i to w czasie, kiedy firmy zachodnie omijają ten kraj szerokim łukiem w obawie przed ruską rakietą. Polski rząd planuje, dzięki wsparciu agend rządowych, gwarancjom kredytowym i dzięki systemowi ubezpieczeń, doprowadzić do wzrostu liczby obecnych tam firm do trzech tysięcy.
Warto podkreślić, że obecność na przyszłym ukraińskim rynku odbudowy zabiega też Turcja, a to ponownie wskazuje na to, na kogo stawiają tym razem regionalne potęgi w wojnie ukraińsko-rosyjskiej. Gotowość Turcji to kolejny dobry znak dla nas, bo wymusi to na Unii Europejskiej wspólne działanie. A więc zapobiegać będzie to próbom porozumień dwustronnych między Ukrainą a wybranymi krajami Unii. Wydaje się to być paradoksem, bo myślimy o tym, żebyśmy to my zawierali te porozumienia. Jednak bez udziału Polski, kraju tranzytowego zapewniającego logistykę przedsięwzięć, koszty znacznie rosną. Mamy więc silną kartę przetargową, tyle że możemy ją stracić, jeśli po naszej stronie karcianego stołu zasiądą karciani dyletanci albo co gorsza grający w niejawnym teamie z Niemcami, do niedawna europejskim hegemonem. Póki co kanclerz Scholz oddala jednak niebezpieczeństwo rządów dyletantów, aktywnie wspierając akcję dywersyjną kryptonim Wiza. Akcję zorganizowaną w Polsce i wymierzoną w polskie interesy, a koordynowaną przez opozycję i reżyser Holland. Pan Scholz zdaje się mieć kłopoty z pamięcią i to potężniejsze od tych przypisywanych prezydentowi Bidenowi, skoro zapomina, że największa fala nielegalnej migracji do Europy oraz dynamiczny wzrost zarobków handlarzy ludźmi nie byłyby możliwe bez obłąkańczej niemieckiej polityki Herzlich Willkommen z dwa tysiące piętnastego roku. Aktywne włączenie się kanclerza w polską akcję dywersyjną wymierzoną w Polskę nakazuje postawić pytanie, kto jest jej rzeczywistym organizatorem i zewnętrznym zleceniodawcą. Najprawdopodobniej mamy tu do czynienia z klasycznym outsourcingiem na rzecz Republiki Federalnej. Afera zbożowa oraz ta ostatnia kombatanta Hunki może zaszkodzić powojennej karierze politycznej Zełenskiego, tak sądzę, dlatego że współcześni Ukraińcy w niewielkim procencie przyznają się do tradycji S S Galizien. Wielu ze starszego pokolenia wychowało się w tradycji wojny przeciw Niemcom, tej sowieckiej, a kolaboranci skończyli różnie. Optymiści w sowieckich kazamatach i grobach, pesymiści, w tym rzeczony Hunka w Kanadzie. Dodatkowo sympatie związane z bezprecedensowym polskim wsparciem są świeże, a te związane ze wsparciem tym dawnym niemieckim nieświeże i wstydliwe. Na przyszłą karierę Zełenskiego wpływ może mieć także syndrom Churchilla, który był twarzą wojny i oporu, ale Brytyjczycy nie chcieli go w roli twarzy pokoju. Na szczęście dla samego Churchilla twarzami pokoju zostali socjaliści i sympatycy Stalina premiera Attleego. A nędza tych rządów podpowiedziała skutecznie, że po Churchillu można pomimo wszystko spodziewać się pragmatyzmu. Dlatego powrócił na fotel wraz z nieodłącznym cygarem i drinkiem.
Porządek powojennej Europy znów wydaje się krystalizować, a miejsce w tym porządku Polski zależy dziś szczęśliwie od nas. Może być i tak, że Polacy potrzebują nowej Jerozolimy Tuska wzorem Attleego, żeby pójść po rozum do głowy, ale tych nadchodzących lat byłoby szkoda. Na nowego Belkę i ostateczną konsumpcję jakichś tam bajecznych kontraktów kiedyś tam w Bagdadzie, a teraz w Kijowie, raczej bym nie liczył. Dziękuję bardzo.